Nam się niepełnosprawni, mam wrażenie, kojarzą albo z upośledzeniem umysłowym, albo z tym, że ktoś chodzi o kulach, albo jeździ na wózku. Natomiast ten wachlarz różnego rodzaju zaburzeń, niepełnosprawności i stopnia jest taki, że no, ja mając trochę już doświadczeń we współpracy z Fundacją Emanio Arcus, poznałem takie historie, gdzie no jakbyś zobaczył choćby redaktora portalu Bezpieczna Podróż, Radia Bezpieczna Podróż, który właściwie
Dominik Kubalski, znam człowieka.
Który, który pisze, pisze niesamowite teksty, ma zna niesamowitych ludzi i, no i generalnie no nie, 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 pewnie, pewnie niekoniecznie chciałbyś mu zaoferować pracę jako redaktora, a są jeszcze takie przypadki, gdzie w ogóle są osoby, które nie są w stanie praktycznie w ogóle mówić, a dzięki technologii są w stanie pisać świetne teksty dziennikarskie.
<laughs> Tak, znam go bardzo dobrze. Znaczy, myślę, że my, pracodawcy, nie jesteśmy przygotowani do zatrudniania takich osób.
I
Taki przewodnik, jak można by korzystać z dobrodziejstw sztucznej inteligencji w kontekście właśnie aktywizacji zawodowej osób z dysfunkcjami, byłby bardzo przydatny.